Z których oni, każdy z osobna stoi na czele swojej ojczyzny. Ale współdziałamy ze sobą właśnie dla wspólnego, wspólnego dobra. Mam nadzieję, że kolejny prezydent Rzeczypospolitej przez Państwa, a także i przeze mnie wybrany, będzie nadal realizował taką współpracę. Bo każdy format współpracy międzynarodowej powinien być wspierany w moim głębokim przekonaniu przez polskiego prezydenta. Bo każdy jest wart tego, żeby spotykać się z innymi prezydentami, rozmawiać z nimi i zacieśniać więzi. Dyskutować na najważniejsze tematy, zwłaszcza w trudnych czasach. W świecie zagrożeń, ale w świecie, w którym zacieśnianie współpracy jest tak ogromnie istotne. Mówię to wszystko do Państwa w dzień ostatniej dla mnie jako prezydenta Rzeczypospolitej rocznicy Konstytucji trzeciego maja. Naszego wielkiego, pełnego dumy.